W tym filmiku opowiem, czym jest terapia, jak wpływa na ludzi. Podam również przykłady, by zobrazować, z jakimi problemami zgłaszają się osoby na terapię. Serdecznie zapraszam. Dzień dobry, Marzena Ciesielska, Centrum Terapii S O S. Dzisiejszy filmik jest o terapii, o tym, co się dzieje w gabinecie terapeutycznym, jak wygląda sesja, jaka jest różnica między tym, kiedy przyjdzie pacjent uzależniony do poradni, a kiedy w kryzysie życiowym, oraz jak znaleźć dobrego terapeutę. Kiedy przychodzi pacjent do gabinetu, w jego głowie jest dużo chaosu, dużo bałaganu. Celem terapii jest spowolnienie tego bałaganu i tego chaosu, doprowadzenie do, do jakiegoś połączenia, do połączenia między tym, co się dzieje w głowie, a tym, co się dzieje w emocjach. Kilka lat temu była taka reklama e, pewnej sieci komórkowej, e, gdzie było dwóch bohaterów, rozum i serce. I obydwaj nie mogli się porozumieć i przez to wychodziły pewne konflikty e, i niedogadanie. Myślę, że coś podobnego dzieje się w nas, kiedy nie do końca współpracuje nasza głowa z emocjami. Też dochodzi do nieporozumień, do zgrzytów. Nazwałabym to zaburzeniem równowagi. Czyli kiedy dochodzi do tego braku równowagi, nie ma homeostazy, wówczas następuje zbyt duże odchylenie w jedną albo w drugą stronę od tego punktu środka, od tego, do którego wszyscy, wszyscy dążymy. I to, to zaburzenie równowagi daje o sobie znać na różne sposoby. W postaci rozdrażnienia, napięcia, stanów lękowych, stanów depresyjnych, samookaleczania się, ucieczki w różnego rodzaju nałogi. Chińczycy stworzyli swoją filozofię yin-yang. Polega to na tym, że jeden czarny element w połączeniu z, biar- z białym elementem tworzą kulkę. I ta kulka, ona cały czas się kołysze w jedną albo w drugą stronę, czyli dąży do osiągnięcia równowagi, nigdy jej nie, nigdy ona nie nastąpi, ta równowaga, bo równowaga i święty spokój, czyli taka stateczność, następuje po śmierci. Natomiast w życiu życie jest pełne zmian, nieoczekiwanych wydarzeń, e, tylko w próżni nic się nie dzieje. Natomiast życie, tak jak powiedziałam, jest, jest procesem. E, I podczas tego procesu naszą rolą i naszym zadaniem jest to, aby podążać, podążać za własnymi oczekiwaniami, potrzebami, aby realizować się w ten sposób, abyśmy mieli takie poczucie, że nam jest dobrze. Dobrze ze sobą, że jesteśmy w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i czujemy coś, coś, co można nazwać szczęściem. I każdy z nas ma swoje osobiste szczęście, każdy z nas ma swoją osobistą równowagę I ważne też jest to, abyśmy umieli, umieli ją nazywać, umieli ją odkrywać, umieli ją poszukiwać i, i żebyśmy też mieli świadomość tego, że będą momenty, kiedy będziemy musieli za nią podążać, będzie czas, kiedy uda nam się ją złapać i przez jakiś czas będziemy w takim poczuciu, że jesteśmy coraz bliżej tej równowagi, po czym znowu nastąpi moment takiego odchylenia, kiedy będziemy trochę dalej. I osoby, które przychodzą na terapię, mam takie poczucie, że one znajdują się trochę dalej od tej równowagi. I terapia ma na celu pomóc im trochę bardziej zbliżyć się do, do siebie. I to jest celem, i to jest celem terapii. Kiedy osoba decyduje się na podjęcie własnej terapii, to nie oznacza, że jest gotowa na proces. Na proces, żeby dokonywać zmian i wprowadzać coś nowego w swoje życie. Myślę, że to, co przed chwilą powiedziałam, jest bardzo zauważalne w terapii uzależnień. Czyli kiedy pacjent zgłasza się na terapię, albo kiedy został w jakiś sposób zmuszony do tego, że, albo zmotywowany, że musi przyjść na, na terapię i porozmawiać z terapeutą na temat tego, co się dzieje w jego życiu, nie oznacza to, że on jest gotowy do podjęcia terapii i zauważania problemu. Tak jak nasiona nam nie wykiełkują w tydzień, tak jak pacjent też nie zmieni się w tydzień. Leczenie uzależnienia w poradni to około dwunastu miesięcy i to jest ten podstawowy etap pracy nad sobą. To nie jest długo, ponieważ leczenie stanów depresyjnych czy stanów lękowych to minimum trzy lata. Porównałabym czas trwania terapii do korepetycji. Kiedy uczeń podejmuje taką decyzję, że chce popracować nad swoimi brakami, efekty pierwsze będzie widać po pierwszej klasówce. Na pewno więcej się zadzieje pozytywnych zmian po pierwszym semestrze. Czy to oznacza, że trzeba rezygnować z tych korepetycji? Najczęściej jest, jest tak, że te korepetycje trwają do końca roku albo do zakończenia się przedmiotu, bo uczeń ma świadomość, że po klasówce pojawi się kolejny działa, dzia-, dział, w którym są nowe, nowe rzeczy, nowe zagadnienia, które musi zrozumieć i przyswoić. I podobnie jest z tym, co się dzieje na terapii uzależnień. To, że pacjent się czuje po dwóch, trzech miesiącach lepiej, kiedy ma takie poczucie, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem, nad swoim nałogiem, nie oznacza, że powinien rezygnować z tej terapii albo tłumaczyć sobie to w ten sposób, że, że prawdopodobnie się już wyleczył, albo być może nie miał nałogu, albo sam sobie z tym wszystkim poradzi.
Ważne jest, żeby dalej kontynuował. Miał to poczucie, że sobie sam poradzi, bo to on wykonuje większość pracy. Ale ten korepetytor by się jeszcze przydał, żeby wspierać w sytuacjach kryzysowych. Porównałabym leczenie nałogu do stawania się specjalistą na placu boju. Co to oznacza? Kiedy przychodzi do mnie pacjent, który zauważa u siebie nałóg albo czuje, że może być w grupie ryzyka i jeżeli dalej tak będzie funkcjonował, to może stać się coś niepokojącego dla niego, stać się osobą uzależnioną, to rozmawiamy o wielu rzeczach, o życiu, ale jednocześnie pracujemy nad zbudowaniem strategii. Strategii, aby potrafił poradzić sobie ze swoim nałogiem, czyli tym wrogiem. Poznać słabe i mocne strony swojego wroga. To jest jak tenisista, kiedy wychodzi na kort, on poznaje słabe i mocne strony osoby, z którą będzie grał, z którą będzie rywalizował. Dowiaduje się, jaka jest mocna zagrywka jego, jego gracza, jaka jest słaba i ustala sobie strategię meczową. I podobnie jest z, naszą, z naszym pacjentem, który pojawia się w poradni. Musimy ustalić tam strategię. Dlatego nazwałam go takim specjalistą do spraw bojowych, czyli takim żołnierzem, który w nieoczekiwany sposób musi umieć zareagować, kiedy się pojawi głód, kiedy się pojawi ten wróg, który go w jakiś sposób może, może zaskoczyć. Jak wygląda praca z osobą współuzależnioną, czyli z osobą bliską, która funkcjonuje przez lata i wspiera osobę w nałogu? Przede wszystkim uświadamiamy jej to, że jest osobą, która doświadczyła długotrwałego stresu, który mocno obciążył psychikę tej bliskiej osoby. I trzeba byłoby nad tym pracować, o to, o to zadbać, tym się zaopiekować, tymi emocjami, tą psychiką, która została mocno nadwyrężona i rozciągnięta przez lata w stresujących sytuacjach. I drugi element, druga strategia, która jest ważna do pracy z osobą współuzależnioną, to jest pokazanie osobie współuzależnionej, że wspieranie osoby w nałogu nie polega to na tym, że kiedy ona widzi tego swojego żołnierza, którego pokonał nałóg, wróg go w jakiś sposób pokonał i leży na tym placu boju, osoba współuzależniona w swojej naturze, w swoim nawyku ma to, że ona biegnie i ciągnie za sobą tą osobę uzależnioną albo jeszcze walczy, próbuje sama pokonać wroga naszej osoby, która, która poległa na placu boju.
I to nie jest dobry sposób i to też trzeba pokazać w umiejętny sposób osobie współuzależnionej, że nie da się zawalczyć za kogoś. Nałogiem, z nałogiem musi radzić sobie osoba, która jest w nałogu, a nie bliscy. Dlatego, że wspierając osobę i dając jej taką iluzję, takie poczucie, że, że ten nasz bliski żołnierz ma wsparcie i ktoś może za niego załatwić robotę, powoduje, że on się czuje taki bezsilny, bez mocy, nieużyteczny. I to jest całkiem przyjemna, paradoksalnie, całkiem przyjemna, przyjemne odczucie dla tego naszego żołnierza, ponieważ on tłumaczy sobie to w ten sposób, że skoro inni chcą i inni mają więcej siły, niech zadziałają za niego. I to powoduje, że nasz żołnierz traci hart ducha. A y, pracą bliskich osób y, powinno być to, aby nie powodować tego, żeby ten nasz żołnierz stał się taki bezużyteczny, bez siły, bez mocy. E, bliscy nie są w stanie uruchomić tego harta, ten, ten, ten hart ducha, on nie jest możliwy, żeby bliskie osoby go uruchomiły w tym naszym żołnierzu, ale od tego jest terapeuta, od tego są szpitale odwykowe, poradnie, gabinety, w których jest możliwość pracy i spowodowania, żeby ten żołnierz stał się silny i zawalczył sam o to, z czym powinien walczyć. To jest tak jak e, za mnie ktoś nie pójdzie do stomatologa i nie wyleczy moich zębów. Ja muszę pójść sama. Ja nie nauczę się języka obcego w ten sposób, że powiem, żeby ktoś się za mnie tego nauczył. Są rzeczy, które, z którymi musimy sobie radzić sami. I tutaj jest analogicznie ta sama sytuacja. Nasz bohater, ten specjalista do spraw bojowych, to jest jego nałóg, jego wróg i to on musi sobie z tym poradzić. A bliscy muszą sobie poradzić z tymi emocjami, z tą niemocą i z tą bezsilnością, patrząc na to, jak ten żołnierz niejednokrotnie poległ na placu, na placu boju. Więc tak wygląda leczenie uzależnienia. Edukacja połączona ze wspieraniem i pokazywaniem powoli różnych rzeczy oraz opracowywaniem strategii, jak sobie radzić. Jak wygląda psychoterapia w gabinecie terapeutycznym, kiedy mamy do czynienia z kryzysem e, życiowym? Załóżmy, że przychodzi do mnie trzydziestopięciolatka która ma bardzo dobry i udany związek ze swoim partnerem. Natomiast jest jedna rzecz, z którą obydwoje sobie nie radzą. Z ogromną zazdrością mojej pacjentki. Jest zazdrosna o swojego partnera, chociaż nie ma powodów, partner nie daje jej takiego, e, nawet namiastki takiego poczucia, że jest zainteresowany jakąś inną kobietą, natomiast ona robi mu sceny zazdrości i nie radzi sobie ze swoimi atakami wściekłości, sprawdza jego telefon, kontroluje go, zastanawia się, jak spóźni się o kilkanaście minut z pracy do domu. Jest bardzo mocno podejrzliwa i to psuje ich relacje. Przychodzi do gabinetu, żeby o tym porozmawiać, żeby dowiedzieć się, dlaczego tak się dzieje, bo ona tego nie rozumie, to się po prostu stało silniejsze od niej. Podczas rozmowy, podczas um, kilkudziesięciu sesji dochodzimy do pewnych wniosków. Um, ustalamy, że to wcale nie chodziło o zazdrość, tylko o lęk przed odrzuceniem, lęk przed porzuceniem. E, ta moja pacjentka e, wcześniej doświadczała wielokrotnie utraty osób bliskich. Najpierw straciła babcię, która się nią opiekowała, która była dla niej taką mamą, mamą zastępczą. Babcia chorowała krótko i zmarła. To było ogromnym wstrząsem dla, dla mojej pacjentki. Kolejne wydarzenia, kiedy wybierała sobie i szukała przyjaciółki i wydawało jej się, że te koleżanki, z którymi już jest bliżej, są dobrym materiałem na kogoś bliskiego, na przyjaciela. Okazywało się, że one nie były zainteresowane tą moją pacjentką i e, znalazły wsparcie i bliskość w jakichś innych e, osobach. I te doświadczenia spowodowały, że moja pacjentka e, stworzyła sobie takie, taki obraz siebie, że są lepsi, że ona jest gorsza, że te osoby, do których ona się przybliża, których zaczyna, które, które ceni w swoim życiu, które są ważne dla niej, one w jakiś sposób znikają, uciekają. Um, I to spowodowało i ten lęk przed odrzuceniem, lęk przed porzuceniem, lęk przed tym, że mm, ktoś staje się dla niej bardzo bliski i że może go stracić, spowodował, że pacjentka zaczęła być chorobliwie zazdrosna. I na tym polega terapia, na tym polega psychoterapia, że nie trzeba y, płakać, nie trzeba sięgać do dramatycznych doświadczeń, nie musimy zużyć tony chusteczek, y, aby osoba doświadczyła jakiejś zmiany i, i, i zobaczyła swój problem.
Rozmowa, bezpieczna rozmowa, powoduje, że odkrywamy, że odkrywamy to, co jest ważne dla pacjenta i dzięki temu, że nastąpiło to odkrycie, pacjentka z powrotem poczuła, że zaczyna kontrolować swoje życie, że to, co czuła, po prostu trzeba inaczej nazwać, z czego innego wynika i ta zazdrość przestała być już e, tak paniczna. Dalsza nasza praca polegała na tym, aby sobie z tym poradzić, aby, sobie, aby się z tym uporać, aby e, zamienić tą zazdrość na to, aby czuła się bezpieczniejsza, spokojniejsza i bardziej e, wartościowa. Obiecałam też, że opowiem jeszcze o tym, jak wygląda praca z nastolatkami. Hmm, przychodzi do mnie osiemnastolatka. E, najpierw pojawiają się jej rodzice, którzy mówią o tym, że e, ich córka jeszcze nie skończyła e, osiemnastu lat, więc prawnie oni, oni są potrzebni, aby być na pierwszym spotkaniu i ustalamy wspólnie, że pacjentka eksperymentuje z narkotykami, że nie chodzi do szkoły, że spotyka, że spotyka się z dużo starszym chłopakiem. Oni są zaniepokojeni, bo mają takie wrażenie, że ten chłopak ją w jakiś sposób sprowadza na, na złą drogę. Pacjentka się też samookalecza, co zauważyła jej mama pewnego wieczoru. Ma trudność, żeby wstać z łóżka i cierpi też na, na bezsenność. Zaczęłam rozmawiać z pacjentką, słuchać, jak jej perspektywa wygląda, jak ona widzi swoje życie, jak ona z czym sobie nie radzi, co jest dla niej trudne. I w trakcie tych rozmów okazało się, że ta młoda pacjentka bardzo mocno przeżywa okres dojrzewania. Jest dla niej trudne, aby zrozumieć to, dlaczego jeszcze kilka lat temu jej rodzice byli dla niej autorytetem, a teraz już nie są. Nie widzi um, zupełnie wsparcia, ani bliskiej relacji um, nie ma ze swoimi rodzicami. Tak nagle coś się urwało, czego nie jest w stanie zrozumieć. Wybrała sobie dużo starszego partnera z myślą o tym, że on będzie dla niej wsparciem, on ją będzie uczył i będzie inny niż jej pogubieni koledzy ze szkoły. Ma też takie poczucie, że przyjaciółki, z którymi była, które były dla niej bardzo ważne i bliskie, są w jakiś sposób pogubione, nie zachowują się adekwatnie, są nielojalne w stosunku do niej, nieuczciwe, nie potrafią szczerze mówić o tym, co się dzieje w ich życiu, obgadują tą moją pacjentkę za plecami. Więc wiele rzeczy się dzieje bardzo trudnych dla mojej pacjentki. Ona sama mówi o tym, że jest teraz w szkole średniej, że za moment będzie musiała wybrać kierunek studiów, że to wszystko ją przeraża i przytłacza. I zaczęła w jakiś sposób radzić sobie z nadmiarem tych emocji, które doświadcza. Plus jeszcze to, co się dzieje fizycznie i emocjonalnie i hormonalnie w jej życiu, też jest dla niej nie do ogarnięcia. I co się dzieje psycho- podczas psychoterapii? Co my takiego robimy, że to przyjmuje funkcję leczącą i terapeutyczną? Zaczynam pokazywać pacjentce, co jest naturalne w procesie dojrzewania, że um, traci autorytet, że rodzice przestali być autorytetem. To jest zupełnie naturalne, ponieważ pacjentka zaczyna budować siebie, e, zaczyna się zastanawiać, kim jest. I żeby to odkryć, i żeby to poczuć, musi pozostać sama ze sobą. Rodzice odchodzą, rodzice odchodzą na bok. To, że się czuje trochę dziewczynką, trochę kobietą, jest w tym wszystkim zagubiona, też jest zupełnie naturalne. Natomiast to, że się tnie, to, że eksperymentuje z narkotykami, najprawdopodobniej wynika z tego, że bardzo dużo ma emocji w sobie, których nie mieści, które są dla niej za trudne. Znamy przecież powiedzenie, że ból fizyczny jest bardziej znośny niż ból emocjonalny. I to się dzieje też właśnie z tą moją pacjentką, że ona się cięła po to, żeby przestać czuć emocjonalnie, już nie była w stanie pomieścić tego bałaganu, tego rozdarcia i skoncentrowała się na bólu fizycznym. I cięcie były tym, było, było tym momentem, kiedy ona mogła zapomnieć o tym, co się dzieje w emocjach i była skoncentrowana na tym, że ją boli, kiedy, kiedy się tnie. Czym jest psychoterapia? Psychoterapia jest najbezpieczniejszą formą rozmowy, która odbywa się w bardzo bezpiecznych warunkach, w towarzystwie psychoterapeuty, który jest przygotowany do takiej pracy. Ma strategię i narzędzia do tego, aby pomagać, wspierać, wyjaśniać i prowadzić pacjenta w tym procesie terapeutycznym. Więc psychoterapia nie powinna kojarzyć się z tym, że, że trzeba wylać dużo łez, że trzeba wracać do jakichś traumatycznych doświadczeń i wspomnień. Na psychoterapii owszem, są momenty, kiedy ludzie płaczą, ale oni płaczą, ponieważ opłakują pewne rzeczy, pewne wspomnienia, które działy się wcześniej i których nie rozumieli do końca. To jest miejsce, w którym można sobie pozwolić na to, aby przeżyć to, co było dla nich trudne, albo um, powspominać różne rzeczy, które być może były dla nich e, piękne, a już ich nie ma. Więc e, dlatego ludzie płaczą w gabinecie, nie dlatego, że to jest dla nich ciężkie doświadczenie, że dzieją się e, w gabinecie rzeczy e, bardzo trudne e, i psychoterapia e, jest dla ludzi odważnych. Psychoterapia jest dla ludzi, którzy mają ochotę zbliżyć się i być bliżej tego środka, tej równowagi. Czasami zdarza się w życiu tak, że y, przychodzi taki moment kryzysowy, że nie jest łatwo samemu znaleźć i odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego nie mogę być w tym momencie bardziej szczęśliwa, bardziej spełniona i żeby mi było lepiej. I do tego jest potrzebny właśnie psychoterapeuta, aby dopomógł, aby towarzyszył w tym momencie um, tego zbliżania się i pomógł czasami dopchnąć, e, um, jeżeli nastąpi jakaś, jakaś blokada. Ja też na swoim blogu, na stronie centrum terapii S O S kropka E U będzie artykuł odnośnie terapii i tam znajdziecie Państwo informacje o tym, jak znaleźć właściwego terapeutę, o co trzeba zapytać swojego terapeuty, żeby mieć pewność, że osoba, którą wybraliśmy, jest odpowiednia, skończyła odpowiednie kursy i jest przygotowana do pracy z nami. Te pytania są jak najbardziej właściwe. Przed rozpoczęciem pracy powinniśmy zapytać osobę, którą sobie wybraliśmy do pracy, czy, czy ma odpowiednie kwalifikacje. I to dokładnie wyjaśniam na blogu w artykule pod tytułem o terapii. Jeżeli Państwa zainteresował ten film, zapraszam do kliknięcia łapkę w górę, a jeżeli jesteście zainteresowani innymi filmikami, które nagrywam i które się już pojawiły na moim kanale, zapraszam do zasubskrybowania kanału.